dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pan prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę wprowadzającą zakaz fotografowania. Kilka tygodni temu pojawił się odcinek LEX Audyt Obywatelski właśnie w tym zakresie i odnoszę wrażenie, że było to chyba pierwsze użycie w skali internetu tego zwrotu. Natomiast generalnie sama ustawa i ten związek z zakazem fotografowania, filmowania jest to tylko pewien wyry-, wyrywek z bubla prawnego, który gdzieś w którymś momencie będziemy omawiać na kanale, ale troszeczkę później. Natomiast generalnie w odcinku właśnie tym LEX Audyt Obywatelski szeroko omawiałem absurdy legislacyjne wprowadzanego przepisu. Generalnie będziemy mieć duży problem, bo w momencie, w którym albo będziemy mówić o martwym przepisie, albo będzie sytuacja, gdzie będziemy mieć problem za samo zrobienie zdjęcia z wakacji, za relacje w mediach społecznościowych, stream z wycieczki i to będzie się mogło wkrótce skończyć utratą aparatu lub telefonu, a w najlepszym przypadku, mówiąc w taki eufemistyczny sposób, skończy się to niezbyt przyjemną rozmową z policją. W każdym razie, złamanie zakazu fotografowania obiektów wojskowych i innych budynków, na przykład mostów, torów, będzie wykroczeniem. Lista obiektów jest otwarta, dlaczego przepis jest nieprecyzyjny, co się z tym wiąże i generalnie dzisiaj pogłębimy trochę tę analizę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast będę miał do Państwa gorącą prośbę, aby bardzo rygorystycznie stosować się do przepisów ustawy, ale o tym w odcinku. Witam serdecznie. Prezydent podpisał zakaz fotografowania. Nowe przepisy zostały wprowadzone ustawą z dnia siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o zmianie ustawy Kodeks karny oraz niektórych innych ustaw i celem tej nowelizacji jest walka ze szpiegostwem, tak jakby wcześniej nie było odpowiednich przepisów w kodeksie karnym, czy w tym jakżeż rewelacyjnym bublu prawnym, jakim jest ustawa o ochronie czy obronie ojczyzny, gdzie z racji dzisiejszego dnia, czyli pierwszego września, pragnę tylko przypomnieć, że to nie kto inny, tylko polski rząd spieprzył z tego kraju jak szczury z tonącego okręta, okrętu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I skoro Rumunia w tamtym czasie przyjęła nasz rząd, to gorąco apeluję, zróbcie to ponownie.
A w dzisiejszym odcinku sporo informacji będzie pochodzić z artykułu pod tytułem Za zdjęcie na lotnisku lub na poczcie będzie można stracić telefon. Tenże artykuł został popełniony na portalu prawo kropka p l. Autorami są pani Monika Sewastianowicz i pan Robert, Robert Horbaczewski. W każdym razie my oczywiście możemy opierać się na wszelkiej maści ekspertach, typu na przykład profesor Stanisław Koziej, generał brygady w stanie spoczynku, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, czy też wiceminister Obrony Narodowej. I z jednej strony, co jest zaskakujące, to to, że zwraca uwagę również na to, że możemy dziś tak naprawdę, i to jego zdaniem, dyskutować o tym, czy współcześnie tego typu zakazy mają w ogóle sens. Więc jeżeli ludzie związani z obronnością dostrzegają tego typu elementy, a nie dostrzegają tego posłowie, to powiem tak, jeżeli ktoś z Państwa spodziewał się, że w dzisiejszym odcinku będę podsuwał e, pomysły, w jaki sposób autor kanału Audyt Obywatelski może obejść wspomniany zakaz, myślę, że jest zbyt inteligentną osobą, abym w ogóle próbował to robić. Podsunę Państwu zupełnie inny pomysł. O tyle ciekawy, że jak mówił jeden znany ginekolog, kto mieczem wojuje od pochwy, znaczy kto mieczem wojuje od miecza ginie, tak miało być powiedziane. I skoro sami politycy wprowadzili ten zakaz, to myślę i za, gorąco zachęcam do tego, abyście Państwo od pierwszego października, kiedy skończy się vacatio legis i zacznie obowiązywać niniejsza ustawa, abyście Państwo pilnie mimo wszystko oglądali przede wszystkim telewizję publiczną i bacznie zwracali uwagę na to, co na wizji się pojawia, zwłaszcza w programach informacyjnych. I jeżeli się okaże, że będą tam obiekty oznaczone tabliczką zakaz fotografowania, czy też obiekty infrastruktury krytycznej, to z całą pewnością tego typu widokami w telewizji publicznej, która w zasadzie no jest telewizją publiczną, zostańmy może przy tym w dzisiejszym odcinku. Natomiast w takim układzie niech rządzący się martwią sami, jak ratować swoich dziennikarzy, fotoreporterów, którzy mimo wszystko jednak w tym momencie do-, złamali ewentualnie w przyszłości zakaz. Nie twierdzę, że oni to zrobią, bo może się nagle okazać, że wiadomości będą prowadzone na czarnym tle. I to też będzie ciekawe rozwiązanie. Zresztą raz już mieliśmy czarne tło, natomiast to było akurat nie z okazji pierwszego listopada, a z okazji jakiegoś tam buntu mediów i wtedy chyba T V N, jak dobrze pamiętam, nie wiem czy cały dzień, czy kilka godzin, było czarne tło w mediach. W każdym razie, wracając do pana generała, trzeba zauważyć, że jego zdaniem wchodzimy w kolejną zimną wojnę i trwa to już praktycznie od dwa tysiące czternastego roku.
I to, że politycy zaczęli się obawiać, a nie, to bym chyba ich przecenił, bo gdybym powiedział, że oni zaczęli się obawiać o nasze bezpieczeństwo, to by znaczyło, że im na tym zależy, a tymczasem już w zasadzie w mediach społecznościowych krążą filmy, które obnażają niekompetencje polskich służb i to do tego stopnia, że jeżeli kilku, powiedzmy chłopaków, bo jednak będę się opierał na tej zasadzie domniemania niewinności, było w stanie, bawiąc się krótkofalarstwem, zatrzymać część pociągów w Polsce i dopiero teraz e, zaczyna się nacisk na poprawę bezpieczeństwa, to to świadczy o jednym. Nie o tym, jak twierdzą media głównego nurtu, że został przeprowadzony atak na polską infrastrukturę. Powiedziałbym inaczej, wreszcie obywatele, obywatele zmusili osoby odpowiedzialne do tego, aby ruszyły dupę i zajęły się rzeczywiście bezpieczeństwem, a nie pieprzeniem głupot w mediach na zasadzie jedna, druga, trzecia konferencja prasowa. Bo to już na początku istnienia tego kanału mówiłem Państwu, że od pieprzenia głupot w internecie to jestem ja i ja sobie nie życzę, że tak powiem, konkurencji. Ale przejdźmy, drodzy Państwo, wreszcie do tej ustawy o obronie ojczyzny. Albowiem to w niej został dodany artykuł sześćset szesnaście a zakazujący bez zezwolenia fotografowania, filmowania lub utrwalania w inny sposób obrazu lub wizerunku obiektów szczególnie ważnych dla bezpieczeństwa lub obronności państwa, obiektów resortu obrony narodowej nieuznanych za obiekty szczególnie ważne dla bezpieczeństwa lub obronności państwa, obiektów infrastruktury krytycznej, jeżeli zostały one oznaczone znakiem graficznym wyrażającym ten zakaz, zwanych dalej znakiem zakazu fotografowania, osób lub ruchomości znajdujących się w tych obiektach. I teraz tak, obiekty objęte zakazem oznacza się znakiem zakazu fotografowania w sposób i w miejscach zapewniających widoczność tych znaków dla osób postronnych. Oznaczenie obiektu dokonuje podmiot władający obiektem. Obiekty szczególnie chronione wpisane są do wykazu prowadzonego przez Ministerstwo Obrony Narodowej w rozporządzeniu z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie obiektów szczególnie ważnych dla bezpieczeństwa lub obronności państwa oraz ich szczególnej ochrony i określa się ich rodzaje między innymi jako obiekty, w których produkuje się, remontuje, magazynuje uzbrojenie, sprzęt wojskowy oraz środki bojowe, a także obiekty, w których są prowadzone prace naukowo-badawcze lub konstruktorskie w zakresie produkcji na potrzeby bezpieczeństwa lub obronności państwa, mosty, wiadukty i tunele, które znajdują się w ciągu dróg o znaczeniu obronnym. I teraz, drodzy Państwo, zatrzymajmy się w tym punkcie, bo jeżeli są to mosty, wiadukty i tunele, które znajdują się w ciągu dróg o znaczeniu obronnym, jeżeli by się zdarzyło komuś z Państwa zdjęcie z fotoradaru z takiego miejsca, to bym się bardzo poważnie zastanawiał nad tym, czy bym nie zaczął drążyć tematu, czy to zdjęcie było w ogóle legalnie zrobione, czy nie został złamany cytowany wyżej artykuł ustawy o obronie ojczyzny. A w takim wypadku z dziką przyjemnością doprowadziłbym do tego, aby grzywnę również płacili ci, którzy tylko udają, że stoją na straży prawa, bo ta maskarada trwa od x czasu. Od x czasu poza mediami głównego nurtu pojawiają się artykuły, informacje o tym, że chociażby słynne legitymowanie przez policję, to nagle organizowane są łapanki niczym w getcie warszawskim w odpowiednim czasie i legitymuje się jak leci. Mało tego, drodzy Państwo, zakaz fotografowania. Szerzej omawiałem go przecież w, w, w omawianym wcześniej odcinku. Ale ten zakaz fotografowania jeszcze nie obowiązuje, a ludzie, którzy robią sobie zdjęcia pociągów, pasjonaci, i to można spotkać na portalach związanych z koleją, ze zdjęciami dotyczącymi właśnie kolejnictwa, to ci pasjonaci są ganiani przez policję, są ganiani przez sokistów i efekt jest tego taki, że po prostu można się uśmiać. Ale dodatkowo, drodzy Państwo, dlatego ja wspomniałem odnośnie oglądania telewizji publicznej, bo również to rozporządzenie, które wyłącza możliwość swobodnego robienia zdjęć, czyli mówimy o obiektach, których nie wolno filmować, fotografować. Na tej liście są również obiekty Narodowego Banku Polskiego oraz, budynk, oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. I teraz, drodzy Państwo, tak. Jeżeli się okaże, że w telewizji publicznej pojawią się relacje z tych miejsc, to zgodnie z prawem, wiem, że były odcinki na kanale, że wstyd jest być konfidentem, ale w tej sytuacji to nie będzie bycie konfidentem, a jeżeli ktoś uprzejmie doniesie, to będzie działanie w obronie interesu społecznego, po to, aby wykazać, jakie ustawowe gnioty w tym kraju się tworzy. I może dopiero w sytuacji, cytując prezesa Obajtka, który powiedział, żeby ci ludzie odczuli. Nie użyję tego zwrotu dosłownie, ale gdzieś tam pewnie Państwo z taśm Obajtka pamiętacie, ile pięknych, że tak powiem, słów po łacinie zostało wypowiedziane. Oczywiście mam na myśli łacinę, nie tę, którą używali starożytni Rzymianie, a raczej tę, którą na co dzień uży- zdarza nam się użyć w sytuacji, kiedy jesteśmy na przykład silnie wzburzeni. W każdym razie Generalnie mamy taki problem, że jeżeli chodzi o prowadzony rejestr obiektów, tych, które należą do infrastruktury krytycznej, istotne są dla obronności państwa, to przede wszystkim tak. Definicja tych obiektów jest bardzo szeroka, ustawa z kolei pozwala rozszerzyć zakaz na jeszcze inne budynki, których nie trzeba nawet wpisywać do jakiegokolwiek rejestru. Czyli mamy sytuację, w której według artykułu sześćset szesnaście a o oznaczeniu obiektów, w którym mowa, znakiem zakazu fotografowania decyduje organ właściwy w zakresie ochrony tego obiektu, uwzględniając zagrożenia dla bezpieczeństwa obiektu. Ale generalnie możemy przyjąć założenie, że w takim układzie jest to sytuacja, co udowodnił audyt obywatelski niejednokrotnie taka, że zaszczytem każdej osoby odpowiedzialnej będzie to, aby wystąpić nie o jedną, ale o setki takich tablic i okleić niczym tapetą płot danego obiektu. W, w rezultacie yy, tak naprawdę obywatel po lekturze tejże ustawy i rozporządzenia nie będzie miał pewności, czy dany obiekt może być objęty zakazem, czy też nie może. I decydujące będzie miało tu teoretycznie oznaczenie. W każdym razie, z jednej strony złamanie zakazu będzie wykroczeniem według artykułu sześćset osiemdziesiąt trzy a ustawy o ochronie ojczyzny. Osoba, która bez zezwolenia fotografuje, filmuje i tak dalej, ale jeżeli będziemy na tę sprawę patrzeć szerzej, czyli nawet abstrahując od oceny adekwatności i spodziewanej efektywności zastosowanych środków, to wskazać wypada jedną rzecz, że przepisy w praktyce mogą być z jednej strony bardzo trudne do skutecznego egzekwowania, z drugiej strony przy bardzo formalnym ich stosowaniu będą wprowadzały wiele uciążliwości dla obywateli i wiele sytuacji będzie takich, że obywatele będą narażeni na dotkliwe i nie do końca zrozumiałe sankcje prawne i tego zdania jest między innymi pan mecenas Rozwadowski. Z kolei pan doktor Paweł Czarnecki z Katedry Postępowania Karnego Uniwersytetu Jagiellońskiego wskazuje, że to kolejny przejaw radosnej twórczości ustawodawcy. No tak, panu profesorowi nie wypadało tego powiedzieć inaczej. Natomiast jest to wybitny eufemizm, bo nazwać coś takiego radosną twórczością to mniej więcej jest tego pokroju, jakbyśmy nasza reakcja na przykład, kiedy dowiadujemy się, że ryż z gównem smakuje źle i postanowimy wywalić ryż, to jest mniej więcej ten poziom, o którym w tej sytuacji mówimy. W każdym razie o co chodzi? Przecież taki przepis będzie działał w ten sposób, że powstrzyma osoby, które działają generalnie jak każdy normalny, praworządny obywatel, natomiast w życiu i nigdy nie przekona szpiegów, dywersantów i dla nich jest to co najwyżej, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku w tym temacie, jest to co najwyżej sytuacja, w której można to potraktować jako wskazanie, że ten obiekt jest strategiczny, jest istotny, bo jak nie było żadnych tabliczek, nikt na to nie zwracał uwagi, to nie było żadnego problemu. I to nie było żadnego problemu, drodzy Państwo, do jeszcze <laughs> jednego momentu. Kilka lat temu obiektami strategicznymi zajął się N I K, Najwyższa Izba Kontroli. I okazało się, że nasze bezpieczeństwo leży i kwiczy. Więc efekt jest tego taki, że ewidentnie ta ustawa wskazuje, że celem jej wprowadzenia było tylko i wyłącznie jedno. Chronić swoich ludzi przed tym, aby ich niekompetencja nie znalazła się na zdjęciach, filmach i tak dalej, bo to już dla nich jest wtedy problem. I generalnie trudno, aby sądzić, że obywatele masowo będą uczyć się na przykład na pamięć listy obiektów objętych zakazem fotografowania, tym bardziej, że taka lista pewnie będzie tajna. A w takim układzie, powiedzmy sobie jedno, ustawodawca zapomniał, że nie żyjemy już w latach dziewięćdziesiątych i nawet konfiskata telefonu może nie zapobiec publikacji zdjęcia, które od razu może powędrować do chmury, ale w takim układzie może się okazać to, na co zwraca uwagę na przykład pan Jakub Kościerzyński, sędzia Sądu Rejonowego w Bydgoszczy i przewodniczący Zespołu do Spraw Prawa Karnego Stowarzyszenia Sędziów Polskich Justitia, i wskazuje, że przepis może być na tyle niejasny, że osoby zobowiązane do jego przestrzegania mogą mieć trudności z jego interpretacją. To może skutkować brakiem spełnienia minimalnych kryteriów, które musi zawierać norma prawna, umożliwiająca pociągnięcie kogoś do odpowiedzialności, aby było możliwe ukaranie obywatela. Musi on wiedzieć, co jest zakazane, czyli w tym przypadku jakich obiektów nie można fotografować i jak to sprawdzić. A w takim układzie ukarana nie zostanie też osoba, która nie wiedziała tabliczki z zakazem, jeżeli wisiała ona w niewidocznym miejscu, mogła jej nie zauważyć. Nikt nie musi posuwać się do szczególnych zabiegów, by dowodzić tego, czy dany budynek nie jest objęty zakazem. I mało tego, może się okazać, że tabliczka wisi nielegalnie, czyli nie mając możliwości sprawdzenia, czy obiekt jest obwieszony legalnie, czy rzeczywiście jest objęty zakazem fotografowania, pozostaje jeszcze kwestia najbardziej istotna w prawie karnym, czyli generalnie kto z winy swojej.
A czy można traktować kogoś winnym, że zrobił coś, gdzie tę winę trudno przypisać? Czyli mając tak niejasny przepis, robiąc zdjęcia na ulicy, każdy potencjalnie może być narażony na trudną rozmowę z policjantem. Jeżeli już do tego dojdzie, obywatel nie ma obowiązku odblokowania telefonu, natomiast musi się liczyć z tym, że przedmiot zostanie zatrzymany przez policję na protokół. Policja będzie go oczywiście mogła przeszukać, ale sama będzie musiała obejść zabezpieczenia. Więc mimo wszystko nie proponuję czegoś takiego. Pan odblokuje telefon, żebyśmy popatrzyli. Bo obejrzeć to mi może... Znaczy nie, popatrzyłem się na zupełnie co innego. Jeżeli obejrzeć to mi może po prostu samochód w razie kontroli drogowej, niech sobie z zewnątrz obejrzy, bo w pozostałym zakresie też obowiązuje konstytucja i dziwnym trafem panowie dziwnie patrzą i dają sobie spokój w momencie, jak słyszą, że będziemy pisać protokół z przeszukania pojazdu. Więc to już jest sytuacja zupełnie innego rodzaju, na inny, że tak powiem, odcinek. Ale to, co się okazuje, to tego typu działanie jest tak naprawdę batem na dziennikarzy. Pamiętacie Państwo Wody Czerwone czy Czerwone Wody? Reportaż odnośnie y, odpadów toksycznych. Może być sytuacja taka, że y, po to to też zostało wprowadzone, aby mimo wszystko dziennikarz nie był w stanie zrobić zdjęć tego, że na przykład firma z kapitałem, y, czy, że tak powiem, narodowym jest głównym śmieciarzem i y, trucicielem środowiska. Do tej pory dziennikarze mogli swobodnie robić zdjęcia. Teraz wystarczy, że ktoś to obklei odpowiednimi tabliczkami, tylko i wyłącznie po to, aby dziennikarzy wziąć i doprowadzić na skraj, że tak powiem, frustracji, bo zanim dojdzie do emisji materiału, przejdzie się przez wszystkie procedury, to minie sporo czasu, ewentualnie redakcja będzie musiała wziąć na siebie ryzyko procesu i publikować jak leci. Dlatego właśnie Państwu proponuję telewizję publiczną pod pierwszy obstrzał, aby ci ludzie odczuli, co zrobili. W każdym razie, jeżeli patrzymy na to, co się dzieje w naszym kraju, to pozostaje powiedzieć jedno. Pierwszy raz w życiu zachęcam Państwa do tego, aby bardzo rygorystycznie obserwować, kto robi zdjęcia, gdzie robi zdjęcia. Jeżeli to będzie pan poseł na Twitterze i zdarzy się mu, że ujął obiekt, który jest infrastrukturą krytyczną, to warto złożyć donos. Jeżeli to będzie pani senator czy pan senator, to warto złożyć donos. Więc obserwujcie Państwo media społecznościowe i życzę przyjemnej, że tak powiem, lektury tego, co będziecie Państwo oglądać, a potem warto skrobnąć parę słów do odpowiednich organów. I to tym optymistycznym akcentem. Pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się.